Dotarłam na tą plażę. Nazywa się Karon Beach. Jechałam to jakieś 8 km, więc niedużo. No jest pięknie. Nie ma w Tajlandii nic piękniejszego jak wynajęcie sobie właśnie motorka i jeżdżenie po wszystkich możliwych plażach i wszystkich możliwych miejscach. Ale tydzień to zdecydowanie za mało. Chodźmy zobaczyć, jak tam woda. Znaczy ja już wiem, <laughs> jaka tu w Tajlandii jest woda gorąca. Ale fajnie się zobaczyć. Wszystko widać. Ona jest tak przejrzysta. Normalnie. Patrzcie, moje palce widać, a ja mam już ją za kolana, tą wodę. Cudnie. Jest tak cieplutka. Bardzo spokojna dzisiaj woda. No cudnie, cudnie. Znalazłam skrawek plaży, na której jestem niemalże sama, więc to oznacza, że mogę znaleźć ściągnąć. Dajcie mi znać, czy wy też ściągacie sanie i się opalacie w takich krajach, w których was nikt prawie nie zna. No, mało osób tutaj chodzi, więc jest idealnie. Pokażę wam. Patrzcie na to. No cudnie. A jak ktoś się chce patrzeć, no to niech się patrzy. O, i tą plażę tutaj, ten skrawek, oprócz niektórych tutaj ludzi, co teraz chodzą, mogę sobie wejść do wody w każdej chwili.
Jadę w poszukiwaniu dobrej restauracji i jakiejś kolejnej plaży, moi drodzy. Ale gorące siedzenie, masakra. Jestem w restauracji, którą poleciła mi jakaś tajka. Nazywa się Red Onion i tutaj w sumie są turyści, ale podobno ona też tam je, ta tajka, więc ma być dobre. Dostałam już szejka ananasowego i zamówiłam sobie krewetki z jakimś makaronem i innymi warzywami. Restauracja jest pełna i Tajowie też tutaj jedzą, więc jest okej. Z nami Hazard Zone. Jeżeli będzie właśnie trzęsienie ziemi, to trzeba uciekać na najwyższy punkt wyspy. Tutaj właśnie to się wszystko działo. Jadę sobie moją bryką, jadę pięknie tutaj, takie widoczki, tarararararara, piękna uliczka. A tutaj taki znak. <laughs> Uwaga, słonie! Jadę dalej. To jest właśnie cała przyjemność posiadania właśnie motorka tutaj w Tajlandii. Po prostu jedziesz sobie, jedziesz i nagle widzisz piękny widok i zatrzymujesz się na każdym kroku tak naprawdę. Tak naprawdę tak jest ze mną. Na każdym kroku się zatrzymuję. Tam jest droga, tam gdzieś jest mój skuter. O, tam. A ja wjechałam w jakąś dżunglę, słuchajcie. Idę zobaczyć, co tam jest. No, jak na razie jest przepięknie, słuchajcie. Spaceruję sobie, spaceruję i wow, musicie to zobaczyć. Takaż piękna dżungla. Tutaj jakieś palmy. Ja już jestem spalona po tej jeździe właśnie na motorówce. Wow, a tam jaki widok, tam jest, słuchajcie, plaża, widzicie to? Ja jestem strasznie spalona już, jak właśnie jadę tą motorówką, ponieważ tu cały czas się podjeżdża pod górę, z górki, pod górę, znowu jeszcze wyższą i z górki. I naprawdę mega mnie spaliło. Więc tutaj to za chwilę jeszcze bardziej będę. Uwaga, uwaga.
Wow. Aż coś pięknego. Coś pięknego. Tutaj chyba żyją jacyś taje. Nie wiem, co to jest. Ojejku, a tu jest jakiś zdechły ptak, słuchajcie. Nie wiem, czy to ten pies go upolował. Patrzcie, jaki piękny, taki niebieski. Przysięgam wam, że to jest zdechły ptak. Nie wiem, co tam się dzieje, ale coś, jakieś odgłosy słychać. W dżungli tak, słuchajcie, mieszkać. O, piesieczki. Piękny jesteś. No, słuchajcie, upolował tego ptaka niebieskiego. To kurczę, jak takie niebieskie ptaki tu latają, to tu prawdziwa dżungla. Już przepięknie tu jest. Słuchajcie, jestem już tak zmęczona i tak zalana potem, że ja już nie muszę ćwiczyć dzisiaj w ogóle. Ja już mam zrobiony trening na wszystkie kolejne dni, kurczę, jakie tutaj byłam. Oh my god, cały czas pod górę. Mam nadzieję, że będzie tego warte. Cześć, cześć. <laughs> Cześć, psiaczku. Cześć. O, piękny. Takie sobie piękne żyją dwa w dżungli. No, no cio, no cio, kochasz ludzi? Kochasz ludzi? Tak. Co tam wąchasz? O, piękne, takie przyjazne są te pieski tutaj. Więc mam nadzieję, że to oznaka tego, że ich tutaj nie biją ani nic takiego, że się nie boją ludzi. O, tak pięknie. <laughs> Sorry, I...
No, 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 please, it's fine, it's fine, it's fine. I'm just. Da, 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 da.
Tak tutaj spacerując poznałam właśnie Petera, który jest z Anglii.
Hello, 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 hello.
Hello. I właśnie tak rozmawiamy i Peter mówi, że mój angielski jest bardzo dobry i właśnie u niego na uniwersytecie, ponieważ Peter tutaj mieszka,
Mm-hmm. Where are we going?
<laughs> zatrudniają właśnie osoby i szukają jakichś osób, które będą uczyć na uniwersytecie, więc ja myślę, że może zaaplikuję.
She's moving to Thailand, so say goodbye to your friend, family. She's going to be an English teacher, university here. Just been employed. No more free money from the Danish government. <laughs>
<laughs> Oh, and now we're going to the Nai Beach.
Nai Han.
Nai Han. Oh, Nai Han Beach.
Nai Han Beach. Yeah.
<laughs> Peter zabrał mnie do miejsca, gdzie odbywa się najpiękniejszy zachód słońca i tutaj nawet też wszyscy Taje przychodzą.
Okay.
<laughs> Okay. And look at this! Oh my god. So beautiful. Wow.
Przepięknie. This is beautiful.
You can see Big Buddha. You see Big Buddha?
Oh yeah, I was there yesterday. So amazing. Wow, look at this view. Amazing.
<laughs> Oh, nice. <laughs> และผมพูดภาษาไทยไม่ดีครับ
Come and sit and enjoy. Zachód słońca już się skończył, ale wygląda to dalej przepięknie.